Okej, cześć, cześć, witajcie moi drodzy, z tej strony Bezio. Słuchajcie, dawno mnie tutaj nie było. Chodzi o Dark Saga. Bo w moim pokoju to jestem na co dzień, ale tak, słuchajcie. Musimy teraz wbić tutaj. Dlaczego musimy tu wbić, zapytacie się. Bezio, mój drogi. Tak pewnie wszyscy by się zapytali. I na pewno nazwaliby mnie swoim przyjacielem. No i słuchajcie, musimy tu przyjść, dlatego że kazał nam tutaj przyjść nekromanta. Dlaczego on tu kazał przyjść, to nie wiem. Ale mamy coś tu zdobyć, jakiś artefakt. Więc słuchajcie, musimy go znaleźć, ale dokładnie to ja nie wiem, gdzie on jest, ani nic takiego. Więc najprawdopodobniej będzie trzeba poszukać, dlatego że <clears throat> w tym miejscu, jakby, nie wiem, co to jest, czy to jest jakiś rozdział konkretny, czy coś takiego, ale mnie tutaj nie było wcale, no bynajmniej nigdy normalnie w grze, jak sobie grałem, nawet nie spotkałem tego Gerarda, czy Geralda, czy Geral... Nie, Geralda, tak? Dobrze mówię? Ło, patrzcie. Harpy. O, fuck. Ty głupie ścierwo. Dawno nie grałem w Gothica, słuchajcie. <clears throat> Dwójkę, teraz grywam sobie trochę w trójeczkę. Ale mniejsza z tym. Tak, coś tam widzę. Dobra, coś tutaj coś się dzieje dziwnego. Nie wiem, mogę wejść oknem? Nie no, z tego co wiem, tutaj są takie kołowroty. I za pomocą tych kołowrotów, okej, można po prostu sobie pootwierać te wszystkie drzwi, z tego co pamiętam. Gdzieś to oglądałem chyba na YouTubie u kogoś. Okej, teraz tak, trzeba tutaj wejść. Aha, okej. Moc czarne... Moc... Moc? Czy mocz? No nieważne. Bynajmniej tam znika. No i niestety już jakby, znaczy chyba stety, już nie jestem pod jej panowaniem tej mocy. Więc chyba dobrze, nie? Tylko patrzcie. No właśnie, o tym właśnie mówiłem. Że to, znaczy chciałem powiedzieć, że to jakby te szkielety jakby się pojawiają. Więc no. Więc tak, to trzeba najprawdopodobniej... O właśnie, właśnie o to mi chodziło, że one jakby się dopiero przychodzą do życia tak jakby. Musimy trochę uważać, dlatego że z tego co widzę ich tu jest pełno. Nie chciałbym walczyć z więcej niż jednym. Dlatego, że no, widzicie, nawet ten... Może mam ich tam na dwa hity, ale zadają dosyć spory damage, niestety. Ale słuchajcie, no lecimy, lecimy, nie ma co zwlekać. Musimy znaleźć ten artefakt, tak jak już wcześniej wspominałem. Tylko że to jest właśnie problem, że nie mam pojęcia, gdzie go szukać totalnie, tak szczerze. Więc mogę się założyć, że nie będzie go w takim zwykłym kufrze. Dlatego jest zamknięty.
Chyba tydzień będę to chyba otwierał, tak coś sądzę. No, a nie, dobra, jednak się otworzyło. I był jakiś szkic broni, ale nie zdążyłem zobaczyć, dlatego za szybko go nacisnąłem. Broni. Śmieć ożywieńcom? Co to jest? A, spoko. To już zdobyłem kiedyś tam. Więc w zasadzie teraz lecimy sobie w dół. I też musimy coś ogarnąć z tą bańką, dlatego że tak szczerze to ja sam nie wiem, do czego ta bańka tak naprawdę ma służyć. Ona chyba ma służyć do tego, żeby teleport, z tego co mi się wydaje mniej więcej. Okej, tam coś się porespiło. A tu jest jakiś ziomek. I nie wiem, czy tego ziomka przypadkiem nie trzeba zabić mieczem tym srebrnym. A to sprawdźmy. Dobra, mam gdzieś tam zapis, więc... Nie, jednak nie, jednak... Jednak mu tam wszystko jedno, jakim mieczem dostaje po mordzie. Okej, ale dobra, biję go, nie harpię. Ale z tego co widzę, ta bańka też daje nam możliwość jakby zregenerowania swoich żyć. Troszeczkę, nie, najlepiej go bić go chyba tym, dlatego że jakby on... Możemy go w ten sposób zaspamować i on po prostu nie będzie miał możliwości wykonywania po prostu żadnych tam... No okej. Trochę nie pomyślałem. Okej, dobra, to jest jakiś przekozak niestety. To jest właśnie nie lubię tego w żadnym wypadku w grach, gdzie wszelkie inne postacie na tym poziomie są strasznie łatwe, a znajdzie się taki jeden, który jest bardzo mocny. To jest niestety duży problem według mnie gier. Znaczy, no wiecie, no zawsze jako można go uznać za jakiegoś bossa na przykład, tak? Ale no, gdzie bossa, gdzie jakiś zwykły przeciwnik, który tak szczerze to walkę z tym wojownikiem cienia to mieliśmy chyba jeszcze w kopalni, jak aktywowaliśmy te teleporty dla któregoś tam maga, tego szamana tam bodajże. A no widzicie, no to jest niestety według mnie problem Gothica, dlatego że no jeśli jesteśmy w jakimś miejscu, no możemy uważać że jakiegoś bossa pomieszczenia go, tak jak jakimś, nie wiem, gdzie to były bossy jakieś tam, w jakichś Zeldach, czy innych tam, na Pegasusa, czy innych tam na Nintendo grach, ale nie na Gothica, taką grę piękną. Tak nie może być. Jak nas tu już wysłali. Właśnie to jest też najgorszy problem z tym, według mnie, jeśli chodzi na przykład o Wiedźmina. Dlatego, że w Wiedźminie Trójce jakby są zrobione takie postacie, które mają dany level, na przykład. Jeśli jest sobie na przykład tam, no nie wiem co, no jakiś na przykład ghoul, tak? Ghoul, który wygląda tak samo jak reszta, niczym innym, niczym się nie wyróżnia, oprócz tego, że, bo ja wiem, ma po prostu większy level na przykład, nie? I po prostu ma możliwość zabicia nas na hita. Dosłownie. Nie wiem, czy to jest problem według was, czy nie.
Еще одной грязной твари настал конец.
Еще одним монстром стало меньше.
Okej, była to jakaś gruba biba. Gruba impra z Rysiem 2 to pewnie była. No, po Dark Sadze się można spodziewać wszystkiego, więc dobra, pogadajmy może z nią.
Эй! Эй, кто ты? Ты ведь не похожа на размеренного призрака, который хочет меня убить?
Czemu on nie macha? Już podszedł bliżej?
Да, я
Pewnie umrę. Jeszcze bliżej. Aha, dobra. Okej, dobra. Nie wiem.
Эй!
Okej, ona to będzie tańczyła. Okej, dobra. Udajmy, że może tego nie widzimy, może stąd chodźmy, co wy na to? No macha, tak? Żebyś podszedł. Nie, zostań na miejscu. Ale o co tu chodzi? Mogę teraz, nie wiem, zaatakować? No nie mogę. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Эй, ты! Эй, ты ведь...
Znowu chcę powiedzieć, głupia gra. Ale dobra, nieważne. Podchodzę bliżej. Zostań na miejscu. Może podejść.
Да, я...
Jeszcze może raz. Zostań na miejscu.
Пожалуй, чего ты хочешь?
W stronę stołu, tak? No i co? Weź wodę? <laughs> O co tu chodzi? Halo?
Эй!
Czekaj, to może jakiś, nie wiem, cykl, tak? Że podejść bliżej, potem zostań, potem weź wodę, tak? Czyli wino nie, czyli hard party odpada. Dobra, podejść.
Да.
Zostań na miejscu. Weź wodę czy wino wtedy klikałem? Boże, trzeba wziąć wino. A ja myślę, że wziąłem wodę wziąłem. Znaczy myślałem, że wziąłem wino teraz. Poprzednim razem.
Эй!
Boże, będzie tu gadali pół godziny chyba z nią.
Эй, ты...
Jakiegoś artefaktem szukać, nie jakiejś głupiej baby. Więc mam wziąć wino i zrobić hard party.
<sighs> Boże. Podejść. Będzie machała jak głupia teraz. Zostań na miejscu. Weź wino.
Выпью немного.
Napij się trochę wina, dobra. I teraz na pewno zgwałci. I będzie kazała płacić alimenty. Boże! Nie wiem, tańcz.
Пожалуй, я тоже пойду в пляс.
Mówię, hard party trzeba zrobić. To może jakiś easter egg jest. A nie, no mówię, no hard party trzeba brać, kurde. Podejść. W stronę stołu. Jeszcze raz wino?
Выпью немного.
No, nas nachleje i na pewno. Na pewno będzie kazała płacić alimenty. W stronę łóżka? Pokazuję w stronę łóżka. Dobra, wiecie co? Dajmy sobie spokój. Ja to może... Dobra, nie, dobra, w dupie. Miejmy to w dupie, tak? Potem robi się z tego straszne... Nauczyciele poszukiwaczy? No właśnie, szczerze mówiąc, możecie co przeczytać. Ja nie mam zamiaru tego czytać. Chodźmy stąd. Co wy na to? Mamy inne rzeczy do roboty niż jakieś tam tańczenie i chlanie wina z kimś. Dlatego, że ja to mogę zrobić w domu. A nie w grze, tak? Więc no. HMMM. O. Jest dźwignia. Gdzieś się coś otworzyło, ale gdzie? I co? To jest dwa najważniejsze pytania. Tam jest zamknięte, dobra, czyli tutaj nie. Tam też nie, ani tam się nic nie otworzyło. Ajajajajaj. Coś czuję, że może dużo tutaj być. O, czarna ruda. Dużo może tu być roboty z tego, co widzę. Ale jeszcze zdaję sobie sprawę, że nie byliśmy w tej wieży. Czekajcie, tutaj nic się nie otworzyło. Dobra, tu widzę, że... Tak, nie byliśmy w tamtej wieży. A, fajnie, że tego. Że mam miecze, nie? Dwa. Okej. Zombie są dosyć głośne z tego, co słyszę.
Okej, dobra. W ogóle słuchajcie, mam dla was ciekawą propozycję, słuchajcie, ale to powiem po prostu w odcinku oddzielnym, nie będę zawracał głowy teraz. Chodzi głównie o to, że już wkrótce, nie wiem dokładnie jaki czas, dlatego co widziałem, to już teraz trwa korekta odnośnie Returninga 2.0 i ponoć ruskie po tym jak Polacy uporają się z tłumaczeniem, czyli chyba już dosyć niedługo mi się wydaje, kilka dni, jeśli nie tam góra kilka tygodni. No myślę, że tak myślę, nie chcę tu nikogo, wiecie, kłamać, bo Steam będzie na mnie krzyczał albo coś. Ale po prostu, jeśli chodzi o tłumaczenie, to myślę, że chyba w lutym skończą to, no bo chyba tak, nie? Bo z tego co słyszałem, trochę były jajca. Co tu się dzieje? O fuck. Ej, halo! <laughs> Okej. Co teraz? <laughs> O, idzie do góry. Okej, zróbmy sobie zapis tutaj. I po prostu jak wyjdzie po prostu już spolszczenie, bo ponoć Ruscy mają wydać ponoć kolejnego patcha z nowym instalatorem, gdzie będzie wybór języków, w tym polski, angielski i tak dalej. Więc no super chyba, mam takie wrażenie, że fajnie. Okej, dobra. Nie, na przykład weźmy, przeciągnijmy tą dźwignię. Okej, źle. Ta dźwignia nie jest dobra. Ta dźwignia jest wręcz zła. No i słuchajcie, no i po prostu, jeśli już wyjdzie to spolszczenie, tak? Tamte, no jak mówię, nie chcę tu podać żadnych dat, ani nic takiego. Okej, to nic nie daje. To też nic nie daje. Czy to coś da? To coś dało, spoko. Więc jeśli wyjdzie to spolszczenie, to po prostu wydam odpowiedni film, w którym poinformuję was, że tam spolszczenie wyszło, jeśli na przykład nikt jakby ktoś nie zwraca uwagi. Dobra, czyli to nic nie robi, tak? Czyli na przykład tylko to coś robi. Tak, no i teraz... O, to gdzieś leci, chodźmy za tym. No i oczywiście wydam odpowiedni film, jakby co. I pod tym filmem, jakim go wydam, tak, będzie oczywiście odpowiednio nazwany, typu, nie wiem, na przykład Z Returning 2.0 po polsku. No i słuchajcie, no i wtedy pod tamtym filmem, jeśli na przykład zrobicie, ile zrobicie lajków, tyle pojawi się filmów. To znaczy, na przykład uda wam się zrobić tam 20 lajków, bodajże, albo nie wiem, 40 lajków, nie wiem, 50, 100, no to tyle samo pojawi się odcinków. No, czyli po prostu jeśli na przykład pojawi się filmów, znaczy pojawi się lajków 20, no to po prostu zrobię 20 filmów. Więc no, będzie raczej fajnie, super, będziemy się bawić, mam takie wrażenie. No i liczę na to, że już wkrótce to spotkanie wyjdzie, żeby po prostu nagrać wam te kilkanaście odcinków. No mówię tak, nie wiem, że jak wy chcecie, to potraficie nabić dużo lajków. No i na przykład mówię, uda się zdobyć, nie wiem, 40 lajków, no to pojawi się 40 odcinków 25-minutowych i będziemy grali normalnie, będziemy ciągnęli fabułę normalnie, ale jeśli na przykład już będzie na przykład nabijecie, przypuśćmy 40 lajków, no to po prostu, albo nie wiem, 50, no to po prostu po 50 odcinku automatycznie Let's Play się ucina i nieważne, czy tam będzie o Bezio, Bezio, zrób więcej filmów, no to no niestety już nagrywałem Returninga, tak?
Там ничего нет.
I tego co wiem, dużo osób będzie nagrywało Returninga 2.0, więc spokojnie u nich będziecie mogli sobie coś obejrzeć, a ja może
Там ничего взять.
Нечего
ja na pewno kiedyś na pewno wrócę do Returninga i na pewno kiedyś wam nagram ten Let's Play, jeśli będzie trzeba, tak? Bo Returning to jest jednak bardzo, bardzo fajny mod i moim zdaniem to jedyne co... Znaczy, moim zdaniem to bardzo, bardzo warto nagrać chociaż nawet tą drugą wersję. No bo niby, patrzcie, niby to jest ta pierwsza wersja, czyli Returning ten 1.0, tak go nazwijmy, po prostu jest jakby... Czym on jest? Wersją beta, takie można nazwać, no i przypuśćmy, że to jest wersja beta, tak? Pewnie większość z was mówi, nie, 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 to jest wersja beta, to jest był normalny mod, tylko teraz wychodzi po prostu Returning 2.0, dlaczego nie? Morda kapciu. No i słuchajcie, po prostu ciekawy motyw jest, bo na przykład mogliby
Там ничего нет.
najzwyczajniej w świecie zrobić na przykład moda o innej nazwie, typu co tu się dzieje? Mogę to kliknąć, nie wiem, uderzyć mam w to? No cokolwiek, jakiej innej nazwie, przypuśćmy, nie wiem. Gówno, tak? No i ten mod nazywa się gówno i jest po prostu... Bo tak, bo to teoretycznie to jest totalnie inna modyfikacja, tak? Może ma ten sam motyw, jakieś tam Te same obozy, taki sam motyw tam, nie wiem, te Doliny Cienia, opiekunowie, to wszystko wiecie, wszystko to samo, co było kiedyś w poprzedniej tam tej poprzedniej wersji, tak? Tylko że jest o wiele bardziej udoskonalona, jest dodane milion nowych wątków, milion nowych kolejnych godzin gry, więc no fajnie, fajnie. No i słuchajcie, teraz czeka nas znowu to samo z tą babką, bo z tego co widzę nie widzę innej możliwości niż tylko tutaj z nią po prostu pogadać. Więc tak, słuchajcie, ile nam zostało czasu?
Эй, ты! Эй, кто ты? Ты ведь не похож?
Jeszcze 5 minut, więc mam nadzieję, że uda nam się skończyć rozmowę z nią w 5 minut, dlatego że widzę, że tu jeden błąd i ona nas zabija, więc trzeba się bardzo, bardzo postarać. No i słuchajcie, ja może wezmę sobie zeszyt i będę sobie notował. Czekajcie, jakiś tutaj długopis tu jest jakiś? To jest długopis? To nie jest długopis. Jest strasznie ciemno, czekajcie, zapalę sobie lampkę, bo nie widzę nawet, gdzie jest długopis. Tutaj jest długopis. Więc tak, słuchajcie. I na początku trzeba jakby podejść, tak? Zapiszę. Podejdź. Dobra, podejdź, podchodzimy.
Да, я подойду чуть ближе.
Potem już. Potem nie podchodź. Tak. I teraz nie podchodzimy, zostaniemy na miejscu.
Пожалуй, чего ты хочешь?
Teraz bierzemy wino. Wino, wino, wypij do dna.
Выпью немного вина.
Słodkie wino, każdy zna. Tu, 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 wino, wino, pomoże ci. Tu, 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 tu. Wino, ino dalej pij. Tu, tu, tu. Teraz zaatakuj, zatańcz.
Пожалуй, я тоже пойду в пляс.
Zatańcz. No słuchajcie, piję sobie wodę, kurde, Żywiec Zdrój, wesoła limonka. Jaka ta woda jest dobra, słuchajcie ludzie. Masakra, mi strasznie smakuje z tą limonką, więc no. Ze ślepa wziąłbym... Nie, lepiej wino.
Выпью немного вина.
Wino, dobra, to spoko. Jeśli znowu tu popełnimy jakiś błąd, to po prostu wytnę ten moment. Więc tak. Stronę łóżka. Co mamy zrobić w stronę łóżka? Zostań na miejscu, weź wino. Wziąć wino. Może weźmiemy jeszcze raz wino? Zostań na miejscu. Nie, zacznij tańczyć. Źle. Dobra, słuchajcie, ja to wytnę i zobaczymy się w tym samym momencie dosłownie za chwileczkę. Dobra, słuchajcie, musimy teraz nacisnąć, żeby zostań w miejscu, tak? Czyli nie podchodź. Nie podchy. I teraz ona podeszła do łóżka i może też już idę.
Я уже...
Pokazuję w stronę łóżka. Zostań na miejscu, połóż się na łóżko. I coś czuję, że ona nas zgwałci.
Dobra, jeśli to miał być gwałt, to dosyć bardzo brutalny. Nie wiem. Nie wiem co, nie mam pojęcia. Ja to może zrobię poza wizją sobie. Bo nie wiem, czy tak to ma być. Czy mam się kłaść na to łóżko, czy mam, nie wiem, zostać na miejscu. Słuchajcie, ja to wszystko zrobimy sobie w następnym odcineczku. Ja na razie wam dziękuję. Mam nadzieję, że jakoś film nie był zbytnio nudny, bo co chodzimy, po prostu zabijaliśmy, nic się specjalnego nie działo. Ale z tego co wiem, to już jest końcówka gry. Więc nie spodziewajmy się jakichś tam mega spektakularnych rzeczy. Dopiero jak wejdziemy do świątyni czaszki, zacznie się prawdziwy Mordor. Aka Patryk Rojo Rojewski. I słuchajcie, to było na tyle. Dzięki wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Do następnego, trzymajcie się. No i cześć moi drodzy.